W tym odcinku o hydrożelach w ogródku i nie tylko. Kupiłam trzy kilo i kilogram przeznaczę w tym roku. Hydrożel to polimer, który poprawia strukturę ziemi, ale przede wszystkim zatrzymuje wodę. To taka mała próba. Jedna łyżeczka pochłania całą szklankę wody i ta woda będzie do dyspozycji dla roślin. Poprawia się też struktura gleby. Dla roślin wysiewanych w rządku robimy małe wgłębienie i wsypujemy troszeczkę hydrożelu i mieszamy go z ziemią. Później wysiewamy tam nasionka. Będą lepiej kiełkować. Dla sadzonek wykopuję dołek, napełniam go kompostem, mieszam z ziemią i hydrożelem. Później sadzę w to miejsce sadzonkę i obficie podlewam. Można posypać ziemię cieniutką warstwą przed przekopaniem, aby był jeszcze głębiej, zwłaszcza w takim miejscu jak to. To jest miejsce pod czereśnią. Tam obok zakopałam gałęzie i drewno. Korzonki będą sięgały do tego kopca, a tutaj wykopuję otwory, posypuję obficie hydrożelem, dodaję kompost i mieszam. Podobne właściwości ma próchnica drzewa. Możemy znaleźć gdzieś jakieś zmurszałe korzenie, zebrać do wiaderka i użyć go podobnie jak hydrożel w ogrodzie. W tym przypadku musimy wykopać głębszy dołek, aby było miejsce na tą próchnicę. Dynie będą wspinać się na gałęzie, które umieściłam wcześniej, a korzonki sięgną do kopca, który jest pod gałęziami. W ten sposób dodatkowo będą miały minerały. Zakładam osłony, to stare firanki przed ślimakami. Mój ogród jest nieduży, dlatego wykorzystuję każde miejsce. To druga strona czereśni. Wcześniej był tu podwyższony kopiec. Nie sprawdziło się, korzenie wrastają w ten kopiec i było zbyt sucho. Przekopałam, wciągnęłam części drewna i usunęłam korzenie i wzbogacę to miejsce hydrożelami, ponieważ zbyt mocno wysycha. Podobny zabieg jak przy dyniach. Dołki, hydrożel, kompost, trochę hydrożel na wierzch i mieszam.
Zyskałam parę metrów kwadratowych, posadzę tu pomidory, a obok wysiałam fasolkę. Przy fasoli tycznej obok grządki, gdzie będę wysiewać nasionka, robię taki spory dołek i wsypuję sporo tych hydrożelów, tam dosięgną korzenie i odrobinę wśród nasion, żeby lepiej kiełkowały. Przysypuję dobrą warstwą kompostu. Ogórki podobnie jak fasola, obok grządki spora ilość, a pod wysiewane nasiona czy rozsady przesadzane trochę mniej. Podlewamy bardzo obficie, sprawdzamy, wbijając po prostu palec, czy na pewno woda wystarczająco głęboko doszła. Ponieważ fasole, ogórki potrzebują sporo wody przy kiełkowaniu. Zakładam osłony przed ślimakami, ponieważ uwielbiają te młode roślinki. Używam również sporo żeli w szklarni. Wcześniej wysiałam poplon i przykopując ziemię uzupełniam ją świeżym kompostem i sypię sporo żeli pod korzonki, aby zatrzymały tą wodę, ponieważ muszę tutaj nawadniać konewkami. Hydrożel nie jest taki drogi, a jest bardzo wydajny. Mi wystarczył kilogram na dwa ogrody. dwadzieścia lat temu współpracowałam z firmą i wdrażaliśmy ten polimer dopiero na rynek. Przyzwyczaiłam się do używania go i uważam, że pomaga mi w ogrodzie. Jest przez pięć lat do dyspozycji w ziemi dla roślin, a po pięciu latach rozpada się w bezpieczne substancje. Ziemia jest bardziej nawilżona, rośliny mniej chorują, a gdy zbyt długo nie pada, nie muszę nosić tej wody konewkami, co mi znacznie ułatwia życie. Powoli kończy się maj, wszystkie prace wykonane, a teraz trzeba uzbroić się w cierpliwość i czekamy na plon. Zapraszam na kolejne odcinki.